Zapal mi światło.
Dobrze, już idę. Cześć. E, jestem Bobina. Witam Was e, u mnie na kanale. E, witam Was w moim świecie. Tą osóbkę, którą słyszycie tam w tle, to jest e, jedna z moich pociech, e, Agatka, dwa i pół roczku. E, jest e, też starszy Grzesio, cztery latka, e, aktualnie w przedszkolu. E, na kanale moim będziecie mogli e, zobaczyć wszystko to, co jest związane e, z rolą e, mamy. E, Będziecie też mogli zobaczyć e, Bobinę, e, nie mamę, czyli e, kobietę, która ma e, pasję. Jedną z nich jest e, projektowanie wnętrz i o tym e, bardzo e, chciałabym Wam poopowiadać. Oho, dobra, no. Dobra, daj mamie na, dokończyć. Zaraz, zaraz skończę, tak? I, i już ten, no. Także jeśli Was interesują, e, e, nie. Także e, nie. Także zaglądajcie do mnie, e, jeśli macie ochotę. E, nie, nie, nie.
Mogę, zoba- mogę zobaczyć, czy jest ciemno na dworzu?
No to tam, zobacz przez tamto okienko, tak? Przez tamto okienko będziesz mogła widzieć. Tam, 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 tak?
Nie, ja chcę tutaj. Ja chcę tutaj.
Zobacz. Ciemno? Chyba jasno, co? Dobra, po, zaraz po Grzesie będziemy jechać, tak? Dobra, idź, bo mama chce nagrać do końca. Także e, jeśli macie ochotę, zaglądajcie do mnie.
Gdzie jest twoje auto?
E, poznamy się lepiej. E,
Gdzie jest twoje auto?
moje autko? Nie ma mojego autka. Moje autko stoi na podwórku. Także do zobaczenia.